Na małej wyspie z dala od wielkich stadionów żył chłopak, który wierzył, że piłka nożna może odmienić jego życie.
Chciał grać, nie dla sławy, nie dla pieniędzy, ale dla tej jednej chwili, gdy piłka trafia do siatki, a kibice wstrzymują oddech. Mówili, że jest za cichy, że jest zbyt delikatny na wielki futbol, ale w jego sercu już wtedy płonęło coś, czego nie mogli zrozumieć.
Dzisiaj jest jednym z najlepszych pomocników na świecie, a jego kariera rozwija się w imponujący sposób. Zapraszam na historię Pedriego. Miłego oglądania.
Pedri, a właściwie Pedro González López, urodził się 25 listopada 2002 roku w Tegueste, niewielkim miasteczku na Teneryfie, jednej z Wysp Kanaryjskich. Już od najmłodszych lat świat Pedriego kręcił się wokół piłki nożnej. Jego tata prowadził lokalny bar kibica FC Barcelony, więc jego syn od początku dorastał otoczony miłością do tego klubu. Już jako kilkuletni chłopak niemal codziennie wychodził na podwórko z bratem i znajomymi i zawsze brał ze sobą piłkę. Były nawet dni, kiedy wracał do domu dopiero po zmroku, cały brudny, ale uśmiechnięty od ucha do ucha. Pedri już od najmłodszych lat wyróżniał się niespotykaną cierpliwością z piłką przy nodze. Lubił bawić się podaniami i uczyć nowych zwodów.
Pierwszym klubem młodego Pedriego było UD Tegueste, w którym zaczął grać w 2012 roku.
Uczył się tam podstaw techniki i taktyki i mimo niewielkiego wzrostu i delikatnej budowy ciała, szybko wyróżnił się inteligencją boiskową, spokojem oraz wyjątkową precyzją podań. To właśnie tam ukształtowała się jego pokora, pracowitość i miłość do futbolu. Ten czas był fundamentem, na którym zbudował późniejszy sukces i rozpoczął swoją drogę ku wielkiej piłce.
W 2015 roku dołączył do Juventud Laguna, gdzie zaczął grać z rówieśnikami na wyższym poziomie.
Tam jego talent zaczął być coraz bardziej widoczny i choć nie imponował warunkami fizycznymi, to nadrabiał techniką i boiskowym spokojem. W tamtym okresie często słyszał, że jest za mały na wielki futbol, ale sam nigdy w to nie uwierzył. Rodzina odegrała ważną rolę w dzieciństwie Pedriego. Rodzice zawsze wspierali go w treningach i wyjazdach, choć czasem oznaczało to długie podróże samochodem po wyspie i organizowanie wszystkiego po godzinach pracy. Pedri podkreślał w wywiadach, że to tata i mama nauczyli go szacunku i cierpliwości. W wieku około 14 lat zaczął być obserwowany przez skautów większych klubów.
Pedri w wieku 16 lat dołączył do Las Palmas i podpisał swój pierwszy profesjonalny kontrakt.
Dla tak młodego zawodnika, jakim wtedy był Pedri, było to ogromne wyróżnienie i jednocześnie ogromne wyzwanie. Jednak mimo tego, że rywale byli od niego starsi, silniejsi i bardziej doświadczeni, to Pedri imponował na ich tle swoją dojrzałością i inteligencją na boisku. Szybko zdobył zaufanie trenerów, którzy zaczęli powierzać mu coraz większą odpowiedzialność. Bardzo szybko stał się najmłodszym liderem drużyny w drugiej lidze hiszpańskiej, a jego styl gry, oparty na precyzyjnych podaniach, doskonałym ustawieniu i umiejętności czytania gry, wyróżniał go na tle bardziej fizycznych zawodników. Pedri pokazał, że nie siła, ale technika i inteligencja są najważniejsze. Miał też bardzo dobrą kontrolę nad piłką i świetny dribbling, a jego wizja gry, świadomość i podania były niesamowite.
Ten etap jego kariery był przełomowy. Udowodnił, że jest gotowy na wielkie wyzwania, a jego marzenia o grze na najwyższym poziomie stają się coraz bardziej realne.
W barwach seniorskiej drużyny Las Palmas zagrał jeden sezon. Był to sezon 2019-2020. Wystąpił w nim w 36 ligowych meczach, strzelił 4 bramki i zanotował 7 asyst. Pedri był jednym z najczęściej faulowanych zawodników w lidze, bo rywale mieli dość spory problem z odebraniem mu piłki. Dodatkowo stał się najmłodszym strzelcem bramki w historii klubu. Dokonał tego 19 września 2019 roku przeciwko Sportingowi Gijón w wieku zaledwie 16 lat, 9 miesięcy i 23 dni. Co ciekawe, Pedri opuścił klub latem 2020 roku i od tamtej pory nie pojawił się żaden młodszy zawodnik, który strzelił bramkę dla Las Palmas. Już jesienią 2019 roku było jasne, że Pedri to piłkarz wyjątkowy. Miał wtedy zaledwie 16 lat i dopiero kilka meczów w Segunda División, ale jego dojrzałość i wizja gry sprawiły, że obserwowały go największe kluby Europy, takie jak chociażby Real Madryt, FC Barcelona, Manchester City czy Borussia Dortmund. Barcelona działała błyskawicznie, bo nie chciała ryzykować, że ktoś ich ubiegnie.
We wrześniu 2019 roku FC Barcelona dogadała się z Las Palmas i podpisała umowę transferu z wejściem w życie od lata 2020 roku.
Mimo podpisania umowy Pedri dokończył sezon w Las Palmas, gdzie regularnie grał i dalej się rozwijał, a w międzyczasie Barcelona wysyłała do niego skautów i specjalistów od przygotowania fizycznego, by monitorowali jego rozwój. Latem 2020 roku Pedri przyjechał do stolicy Katalonii, lecz na początku wcale nie było takie pewne, że od razu trafi do pierwszego zespołu. Barcelona rozważała, czy nie wypożyczyć go do innego klubu La Ligi, by spokojnie dojrzewał. Jednak po kilku pierwszych treningach Ronald Koeman zdecydował, że Pedri zostaje w kadrze pierwszej drużyny. Trener był zachwycony tym, jak naturalnie wpasowuje się w styl Barcelony. Pedri bardzo szybko zdobył zaufanie Koemana i już w pierwszych tygodniach sezonu 2020-2021 zaczął regularnie grać w La Lidze i Lidze Mistrzów. Jego skromność, pracowitość i znakomite rozumienie gry sprawiły, że z nastolatka z Segunda División w błyskawicznym tempie stał się kluczowym pomocnikiem FC Barcelony. W swoim debiutanckim sezonie w Dumie Katalonii grał głównie jako lewy lub centralno-ofensywny pomocnik i bardzo szybko wypracował znakomite porozumienie z Leo Messim. A na koniec sezonu został okrzyknięty jednym z największych odkryć w Europie.
W reprezentacji Hiszpanii zadebiutował w 2021 roku, tuż przed Euro 2020, które z powodu pandemii odbyło się rok później.
Mimo młodego wieku szybko zdobył zaufanie Luisa Enrique i stał się ważnym ogniwem drużyny w eliminacjach do turnieju. Na samym Euro Pedri rozegrał praktycznie wszystkie mecze, pokazując się jako kreatywny i wszechstronny pomocnik, który potrafi zarówno rozgrywać akcje, jak i wspierać defensywę. Jego postawa przyczyniła się do awansu Hiszpanii do półfinału, gdzie odpadli po wyrównanym meczu z późniejszym mistrzem, Włochami. Za swoją grę Pedri został wyróżniony nagrodą dla najlepszego młodego zawodnika turnieju, potwierdzając, że jest jednym z największych talentów europejskiej piłki.
W sezonie 2021-2022 Pedriego napotkały pierwsze problemy zdrowotne. Po bardzo intensywnym sezonie klubowym i wyczerpującym Euro, gdzie grał prawie wszystko, Pedri doznał przeciążeń i kontuzji mięśniowych. Dużo meczów opuścił z powodu urazów uda i łydki. Wrócił dopiero wiosną i znów pokazał klasę, szczególnie w Lidze Europy. W sezonie 2022-2023 Pedri znów grał regularnie. Był kluczowym pomocnikiem i odpowiadał za rytm gry, kreatywność i odbiory. Pomagał drużynie kontrolować mecze i budować ataki pozycyjne. Wielu ekspertów mówiło, że przypomina młodego Iniestę. Spokojny, dokładny, z wizją podania. Barcelona wygrała La Ligę, a Pedri odegrał dużą rolę w tym sukcesie. W sezonie 2023-2024 Pedri coraz częściej pełnił rolę lidera, zwłaszcza po odejściu Busquetsa i kontuzjach Gaviego. Był odpowiedzialny nie tylko za kreowanie akcji, ale też za pressing i organizację gry defensywnej.
Na Euro 2024 Pedri był jednym z najważniejszych piłkarzy reprezentacji Hiszpanii.
W fazie grupowej przeciwko Chorwacji, Włochom i Albanii wyróżniał się świetną techniką, wizją gry i spokojem w rozegraniu. W kolejnych meczach nadal imponował opanowaniem i kreatywnością, pomagając drużynie przejść przez fazę pucharową. W finale Hiszpania pokonała Anglię i sięgnęła po Mistrzostwa Europy, a Pedri został uznany za jednego z kluczowych zawodników turnieju.
Dzięki temu sukcesowi Pedri potwierdził, że jest jednym z najlepszych pomocników na świecie.
Miniony sezon był z kolei najlepszym w karierze Pedriego. Był w nim jednym z najważniejszych piłkarzy FC Barcelony i filarem środka pola reprezentacji Hiszpanii. Z dumą Katalonii udało mu się wygrać potrójną krajową koronę, a on sam odegrał ogromną rolę w tym sukcesie. Aktualnie jest jednym z głównych kandydatów do wygrania Złotej Piłki w 2025 roku i przez wielu określany mianem najlepszego pomocnika na świecie.
Pedri jest dowodem na to, że talent i ciężka praca mogą wynieść chłopaka z małej wyspy na szczyt europejskiego futbolu. Dzisiaj jest mistrzem Europy i jednym z najlepszych pomocników na świecie, ale przed nim jeszcze długa, miejmy nadzieję wspaniała kariera. A na dziś to by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę i zachęcam do zobaczenia poprzednich historii, które właśnie widnieją na ekranie. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!